Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu XDmości. Dzisiaj trochę w innej scenerii niż zwykle, ale jeszcze świąt nie ma, więc trochę o polityce porozmawiamy i dzisiaj będzie o komisjach śledczych.
Jarosław Kaczyński, Mateusz Morawiecki, Jacek Sasin, Elżbieta Witek to tylko kilka nazwisk z długiej listy świadków, którzy będą zeznawali przed Sejmową Komisją Śledczą do spraw wyborów kopertowych. Tak zdecydowali w głosowaniu członkowie komisji. Wybory kopertowe nie odbyły się, a budżet stracił ponad 70 milionów złotych. Michał Tracz.
Pan Mateusz Morawiecki. Kto z Państwa jest za tym, aby stawił się przed komisją i złożył zeznania?
To na razie najważniejsza decyzja komisji śledczej. Kto na pierwszy ogień?
Będzie jeden z profesorów i jednocześnie tego samego dnia chcemy, żeby był Jarosław Gowin.
W czasie, gdy PiS forsowało wybory kopertowe, Gowin był wicepremierem. Jego sprzeciw doprowadził do jego dymisji i w efekcie porażki wyborów pocztowych.
Był, można powiedzieć, w epicentrum tych wydarzeń, bo był wicepremierem, który się sprzeciwiał, mówił, żeby tego nie robić, a mimo to politycy PiSu na rympał szli do przodu.
Ciekawi mnie to, jak będzie kreowana postać Jarosława Gowina, no bo tu już słyszymy, że stał jako mąż stanu i nie chciał dopuścić do organizacji wyborów kopertowych, ale nie zapominajmy o tym, że Jarosław Gowin jeszcze do 2021 roku był w rządzie, był w Zjednoczonej Prawicy, a nie zapominajmy też o tym, że Jarosław Gowin już raz w Platformie Obywatelskiej był, później przeszedł do Prawa i Sprawiedliwości, znaczy do Zjednoczonej Prawicy, a historia lubi się powtarzać.
Gowin ma stanąć przed komisją 9 stycznia. Poza nim komisja wezwie na świadków m.in. byłego premiera Morawieckiego, marszałkinię Sejmu Witek, Jacka Sasina i Jarosława Kaczyńskiego.
Pan Jarosław Kaczyński.
Posłowie PiSu poparli wezwanie wszystkich zaproponowanych świadków. Koalicja za to
Panią Małgorzatę Kidawę-Błońską.
nie zgodziła się, by przed komisję wezwać Borysa Budkę, Rafała Trzaskowskiego i Małgorzatę Kidawę-Błońską. PiS jest oburzone.
Skandal, to już nie jest żadna komisja, tylko hucpa polityczna.
Tak, bo Przemysław Czarnek uważa, że za tym, że wybory kopertowe nie doszły do skutku, stoi Platforma Obywatelska na czele z panią Kidawą-Błońską i Rafałem Trzaskowskim, no bo to był ich misterny plan, żeby zmienić kandydata. Tak, dobrze usłyszeliście, politycy opozycji stoją za tym, że wybory nie zostały zorganizowane.
Koalicja PiSowi zarzuca dokładnie to samo.
To jest po prostu hucpa polityczna, dokładnie po to, żeby można było przykryć inne jakby istotne fakty, które będziemy badać.
Komisja śledcza ma zająć się wyborami kopertowymi. To wybory prezydenckie, które PiS chciało przeprowadzić w samym środku pandemii. Organizację wyborów zlecono poczcie, a nie Państwowej Komisji Wyborczej, co sąd już uznał za nielegalne. Rząd PiSu wydał na nie ponad 70 milionów, ale ostatecznie do głosowania przez pocztę nie doszło. Do tej pory nikt z poprzedniej władzy odpowiedzialności za to nie poniósł.
Jakie były przygotowania, kto stał za decyzjami i
To pytania, na które teraz komisja chce odpowiedzieć.
Kto zarządził, kto zdecydował I kto podjął decyzję o finansowaniu.
Posłowie PiSu chcą iść dalej i udowodnić, że wybory kopertowe doszłyby do skutku, gdyby nie ówczesna opozycja.
Standardowo wszystko wina Tuska, nawet jak Tuska wtedy w polskiej polityce nie było.
My jesteśmy za tym, żeby badać wszystkie elementy, zwłaszcza te, które stały za rozpoczęciem całego tego zamieszania, nazwijmy to publicystycznie, czyli co doprowadziło do odwołania, przełożenia wyborów.
Zamieszania w ogóle by nie było, gdyby wybory zorganizować legalnie, odpowiada nowa większość.
Naszym zadaniem jest, żeby udowodnić, że decyzja, którą wydał Mateusz Morawiecki, była niezgodna z prawem i z konstytucją.
Pan po prostu z tej komisji robi sobie cyrk.
Naprawdę, panie Czarnek, proszę wytrzymać chwilę nerwowo.
Posiedzenie komisji przebiegło w skrajnie nerwowej atmosferze. Najwięcej emocji wzbudził harmonogram prac i słowa posła Jabłońskiego do posłanki Filiks.
Trzykrotnie powtórzył, pani Filiks, będzie pani tego żałowała 3 razy.
Pani poseł Filiks, pan, panie przewodniczący, wszyscy państwo, którzy prowadzicie to w taki sposób, będziecie tego żałowali.
Ale się na tej komisji działo i te szokujące słowa tego posła, naprawdę na tej komisji, bo miałem okazję kawałek tej komisji obejrzeć i działy się lepsze rzeczy i TVN naprawdę taki moment tylko wybrał.
Na tym etapie komisja zdecydowała, by wezwać łącznie blisko 30 świadków. Większość bezpośrednio związana jest z byłą władzą PiSu. Komisja śledcza narzuca sobie bardzo duże tempo prac. Świadków chce przesłuchiwać co tydzień, a raport końcowy ma powstać w ciągu kilku najbliższych miesięcy. Michał Tracz, Fakty.
TVN zrobił materiał w sprawie wyborów kopertowych, w sprawie tej komisji śledczej do spraw wyborów kopertowych, a TVP wzięło drugą komisję i zrobiło materiał na temat komisji do spraw afery wizowej.
Nie tylko ministrowie Rau i Wawrzyk, ale także Mateusz Morawiecki i Jarosław Kaczyński będą wzywani przed komisję do spraw tzw. afery wizowej. Tak oświadcza jej przewodniczący poseł Michał Szczerba. Wkrótce ruszą prace drugiej już komisji śledczej w Sejmie dziesiątej kadencji. Bartłomiej Bublewicz.
31 sierpnia premier Mateusz Morawiecki odwołał z funkcji podsekretarza stanu w Ministerstwie Spraw Zagranicznych Piotra Wawrzyka. Od tamtej pory praktycznie codziennie dowiadywaliśmy się o kolejnych nieprawidłowościach.
Jest to ewidentnie jedna z większych afer, bo rzadko się zdarza, żeby do domu urzędującego posła i sekretarza stanu w jakimkolwiek ministerstwie wchodziło Centralne Biuro Antykorupcyjne na przeszukanie. No, jest to bardzo nietypowa sytuacja.
W sprawie chodzi m.in. o handel polskimi wizami i miejscami w kolejkach do konsulatów. Mimo zatrzymań sprawa do dzisiaj nie została wyjaśniona, dlatego zajmuje się nią Sejmowa Komisja Śledcza.
Szanowni Państwo, to jest druga komisja śledcza, która powstaje w parlamencie i
Na liście osób, których chcą przesłuchać posłowie, są m.in. minister Zbigniew Rau i Piotr Wawrzyk.
Wiedziały o tym służby, a skoro wiedziały służby, to musiał wiedzieć również Mateusz Morawiecki, który koordynuje służby, ale również Mariusz Kamiński, który bezpośrednio je nadzorował. To też są kandydaci do komisji Śledczej w roli oczywiście przesłuchiwanych.
Mariusz Kamiński na przesłuchanie w tej komisji śledczej chyba będzie już musiał przyjść w pasiaku więziennym.
Ciekawa byłaby wiedza również wicepremiera Kaczyńskiego.
Kto się wstrzymał?
Według oficjalnych danych MSZ-u w ciągu 2,5 roku Polska wydała ponad 250 tysięcy wiz dla imigrantów z krajów afrykańskich i Azji.
I odpowiedzialni byli za to politycy, których partia jest przeciwna migracji.
Wśród nich była na przykład grupa Hindusów podająca się za aktorów z Bollywood.
Ta cała afera wizowa nadawałaby się na jakiś scenariusz, na przykład w Bollywood. Może nagranie takiego filmu to nie jest wcale taki głupi pomysł.
Jaka była rzeczywista polityka wizowa w samym MSZ-cie? To znaczy, jaki był zakres dowolności konsulów, a w jakim zakresie związani byli instrukcjami, jaka była treść tych instrukcji co do prowadzonej polityki wizowej, jaki był stan świadomości kierownictwa MSZ-u co do przeciążenia konsulatów.
Kłamstwo wizowe było tym, co miało posłużyć ówczesnej opozycji do zarówno atakowania ówczesnego rządu, jak i do przykrywania paktu migracyjnego.
Kłamstwo wizowe jest to chyba taktyka, że jeżeli złapią cię za rękę, to mów, że to nie twoja ręka.
O problemach z wizami i nieprawidłowościach w listach do MSZ-u informowały m.in. organizacje zrzeszające pracodawców w Polsce.
Łącznie wysłaliśmy trzy pisma do Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Pierwsze pismo zostało wysłane w lutym i została w nim opisana sytuacja w poszczególnych krajach, na czym dokładnie polegały te nieprawidłowości.
Afera wizowa to jedno, drugie to to, że według szacunków ekspertów tylko w rolnictwie dziś w Polsce brakuje około miliona rąk do pracy. O tym, że Polska potrzebuje rąk do pracy, wiadomo w zasadzie od dawna. Tymczasem nasz kraj do dzisiaj nie wypracował żadnej polityki migracyjnej, a to już bardzo duże wyzwanie dla nowego rządu. Bartłomiej Bublewicz.
I uwaga, coś za co mogę pochwalić nowe TVP. Poruszyło temat paktu migracyjnego.
To sygnał dla cudzoziemców, że Unia zamyka granice dla nielegalnej imigracji. Sukces zależy także od tak zwanej dyplomacji migracyjnej, czyli umów między Europą a między innymi Tunezją, Turcją i Egiptem.
To jest prawdopodobnie najważniejsze prawo, jakie przyjęliśmy w tej kadencji. To porozumienie, nad którym pracujemy od ponad 10 lat.
Europejscy politycy śpieszą się z przywróceniem kontroli na granicach, by zdążyć przed rozpoczęciem kampanii do Parlamentu Europejskiego. Wybory za pół roku. Polityczne emocje są już teraz, także w Polsce. Dotyczą przede wszystkim tak zwanej przymusowej solidarności, czyli relokacji maksymalnie 30 tysięcy migrantów rocznie w całej Unii. Jeśli jakiś kraj nie będzie na to gotowy, będzie musiał zapłacić 20 tysięcy euro za jedną osobę.
W pakcie migracyjnym mamy zapis o przymusowej relokacji nielegalnych imigrantów. Szanowni Państwo, właśnie o tym mówiliśmy przez ostatnie kilka miesięcy, że oni się na to zgodzą i teraz właśnie oni się na to zgodzili.
A jeżeli jakieś państwo nie będzie chciało przyjąć nielegalnych imigrantów, to będzie musiało płacić surowe kary.
I zobaczcie, TVP pokazuje Mateusza Morawieckiego, który jeszcze krytykuje aktualny rząd i całą Unię Europejską i pakt migracyjny i straszy nas, że będziemy płacić olbrzymie kary. A zwróciliście uwagę, gdzie to w ogóle zostało nagrane? To zostało nagrane w jakimś pokoiku TVP, bo tam było widać jakieś logo i to nie było nagrywane w tym aktualnym TVP, tylko to chyba było nagrywane podczas okupacji budynku Woronicza.
Premier Donald Tusk powołał właśnie na wiceministra spraw wewnętrznych i administracji profesora Macieja Duszczyka, który od 30 lat zajmuje się tematem migracji. To on ma być twarzą rządu Tuska w tworzeniu nowej polityki i narracji o imigrantach w Polsce.
Nie ma w pakcie zapisu, który by nas zobowiązywał w jakiś absolutnie przymusowy sposób do przyjmowania imigrantów. Zawsze to będzie decyzja państwa członkowskiego.
O, ja to już wiele razy słyszałem, że to nie jest przymusowe, że to będzie dobrowolne, a później wszystko i tak się okazuje, że jest to przymusem.
Ze względu na to, że Polska jest pod presją migracyjną ze strony Białorusi oraz przyjęła na swoje terytorium ponad milion uchodźców wojennych z Ukrainy, że na pewno przez jakiś dłuższy czas Polska będzie zwolniona w ogóle z kontrybuowania w zakresie solidarności europejskiej.
Według naszych informacji potwierdzonych w dwóch źródłach polski rząd nie podjął jeszcze decyzji, jak zagłosuje za konkretnymi zapisami paktu. Obecnie jest bardzo prawdopodobne, że w marcu na Radzie Unii Europejskiej Polska zagłosuje przeciw. Polityka migracyjna dzieli nie tylko polską scenę polityczną. We Francji część partii prezydenta Macrona buntuje się przeciwko zaostrzeniu przepisów dla migrantów. Minister zdrowia podał się do dymisji. W Niemczech część partii Zielonych koalicjanta kanclerza Scholza krytykuje swoich ministrów, którzy zgodzili się na kompromis obejmujący odsyłanie z unijnych granic, także rodziny i nieletnich. Marcin Antosiewicz, 19:30.
Otóż czym to może być spowodowane, że nagle politycy są przeciwni ściąganiu tych migrantów? Otóż mamy w tym roku, znaczy w przyszłym, w czerwcu chyba, wybory do Parlamentu Europejskiego i partie polityczne, politycy walczą o poparcie, skończą się wybory i wrócimy do starej polityki Unii Europejskiej. I to będzie koniec dzisiejszego odcinka. Nie było go łatwo nagrać, nawet nie widzę nic, bo tak światło na mnie tutaj świeci. Takie polowe warunki tutaj sobie zorganizowałem, ale postaram się jeszcze na jutro jeden materiał nagrać. Ja Wam dziękuję za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!